W Gimnazjum numer dwa w Łukowie odbywają się warsztaty, dzięki którym młodzież nauczy się, jak w inny niż agresywny sposób rozwiązywać problemy międzyludzkie. W programie Mediacja rówieśnicza w szkole metodą przeciwdziałania agresji i niedostosowania młodzieży biorą udział cztery szkoły: Gimnazjum numer dwa, Zespół Szkół w Krynce, Zespół Szkół w Wojcieszkowie oraz Zespół Oświatowy w Mysłowie.
Jest to kontynuacja programu, który był realizowany w dwa lata temu w tutejszym gimnazjum jako pilotażowy program Rzecznika Praw Dziecka, właśnie pod takim tytułem. Są to kolejne zajęcia, które w tej chwili już odbywają się tylko dla grup dzieci, które, młodzieży, przepraszam, które są wytypowane do właśnie bycia mediatorem rówieśniczym na terenie szkoły. Jest to grupa trzydziestu dziewięciu osób, o ile dobrze pamiętam, z czterech szkół z terenu powiatu łukowskiego. Zajęcia odbywają się w Łukowie, tutaj w tym gościnnym gimnazjum, z uwagi na to, że w tym gimnazjum kontynuujemy ten program, a pozostałe trzy szkoły dołączyły się do tego programu w tym roku szkolnym. Zaprosiłam osoby uczestniczące w tym projekcie, czyli uczniów gimnazjów oraz ich opiekunów, na rozprawę do sądu. Młodzież brała udział w rozprawie no, takiej troszkę edukacyjnej, bo chodziło o młodą osobę, która popełniła przestępstwo. Również przed tą, przed tą rozprawą, zarówno przed, jak i po, starałam się opowiedzieć i wyjaśnić, czego sprawa dotyczyła, jakie przepisy są stosowane, w ogóle zapoznać uczniów z salą rozpraw, ze stronami postępowania i wyjaśnić. Odpowiadałam na bardzo liczne pytania, młodzież naprawdę jest zainteresowana, także myślę, że z tego tytułu również skutek odpowiedni i edukacyjny, i wychowawczy odniesiemy.
Gimnazjaliści mają już za sobą nietypowe lekcje. Od specjalistów usłyszeli nieco na temat prawa karnego oraz czynów karalnych nieletnich. Innym ciekawym tematem była anatomia i psychologia konfliktu. Młodzież przebrnęła przez część teoretyczną, by przejść do zajęć praktycznych. Czego mają nauczyć dzisiejsze warsztaty? Co będzie Pani próbowała przekazać młodzieży?
Ja dzisiaj podzielę się z młodzieżą praktycznym wykorzystaniem tego wszystkiego, co zdobyły do tej pory, czyli to nie będzie teoria, tylko praktyka, tak zwane symulacje mediacji, czyli to, co ja robię na co dzień, przekażę dzieciom. Mam nadzieję, że, ben, że to im pomoże później w pracy mediatora na terenie szkoły.
Magdalena Giza, mediator z Lublina, powiedziała nam, jakie są podstawowe zasady mediacji.
Należy zacząć od tego, żeby nauczyć dzieci ze sobą rozmawiać i porozmawiać się przede wszystkim bez bujek, przezwisk. Należy wyłapać konflikt już na samym początku, bo jeżeli na początku nie wyłapiemy tego, ten konflikt eskaluje i wtedy jest ciężej dogadać strony ze sobą.
Jeżeli już wiemy, że pomiędzy jakimiś uczniami, czy nawet i dorosłymi istnieje konflikt, możemy zgłosić się do mediatora. Osoba, która będzie zajmowała się przeprowadzeniem mediacji, nie może być świadkiem bójki czy też konfliktu, jakiegokolwiek zdarzenia, które będzie poddane procesowi mediacji. Wygląda cały, o całe postępowanie mediacyjne wygląda tak, że mediator umawia się najpierw z jedną stroną, później z drugą stroną na tak zwane wstępne spotkania mediacyjne i następnie, jeżeli strony wyrażają zgodę na wspólne spotkanie, spotykają się ze stronami i doprowadza do ich pogodzenia się. Miejmy nadzieję, bo nie zawsze dochodzi do porozumienia, ale najważniejsze jest też to w mediacji, że mają możliwość strony ze sobą porozmawiać bezpośrednio, prawda? Może to być tak naprawdę ich pier- pierwszy raz w życiu, kiedy ze sobą bezpośrednio rozmawiają i mają możliwość wyjaśnienia pewnych kwestii.